Dzień dobry. Dzisiaj mamy unboxing przesyłki z Czacha Games. Będzie to gra Call of Madness. Niemalże 2 lata oczekiwania. Gra dość dobrze zabezpieczona. Kartonik sobie zrzucimy na bok, żeby nam nie przeszkadzał. I tak, wraz z grą otrzymaliśmy artbook i dwie dość fajne kartki świąteczne. Idealne na prezent dla nielubionego kolegi. Pudełko niezniszczone. To sobie odłożymy na bok. I tak. Delikatnie folijkę. Tektura pudełka fajna. I tak. Pierwsze to jest instrukcja dość dużych rozmiarów. Dość czytelna. Następnie paczka wyprasek.
Figurki Rose, Harvey, Thomas oraz William. W pudełku otrzymujemy trzy plansze do gry. Przepraszam, cztery, bo są cztery postaci. Tu mamy kryształki, które pewnie będą stanowić jakąś walutę w grze. Tu mamy też jakieś drewniane elementy. No tu już ciut, ciut gorzej, bo widać, że w trakcie transportu część tych rzeczy się pobijała. Nie wiem, czy to widać dobrze. Natomiast widać, że fragmenty farby się znajdują na tym. Otrzymujemy dwa woreczki. Tu mamy plansze pomocnicze dla graczy. Też 4 sztuki. Karty. Karty wydarzeń. Jedną pojedynczą kostkę. Tak.
Ogólnie powinniśmy dostać według listy komponentów 24 kafelki przyczółków, worek badaczy i worek szaleństwa, 49 kafelków badaczy, 4 figurki postaci, 16 podstawowych kart, po 4 dla każdego z graczy, 9 kart mocy, 54 karty bogów, jedną kartę pomocy króla w żółci, 4 plansze graczy, plansze ołtarza, 4 karty startowe, 16 kart wydarzeń, 20 kart automy, plus jedna karta pomocy solo, 38 kart celów, 4 dwustronne plansze pomocy gracza, 75 znaczników szaleństwa, 25 w każdym z trzech kolorów. Te drewniane to są znaczniki pożaru. Jeden dwustronny znacznik pory dnia, 16 znaczników głębi, 16 znaczników zepsucia. Wszystko to składa się na całą grę. Niestety nie jestem zadowolony, jeżeli chodzi o znaczniki dotyczące... Co to będzie? Jeżeli chodzi o znaczniki kultystów. Jak tu widzimy, część jest już pobijana. Grafika, która była nadrukowana, zaczyna odpadać. Poza ekranem zaraz przystąpię do liczenia i sprawdzania, czy wszystkie komponenty są.
Tak. Tutaj macie pokazane w przyspieszonym tempie liczenie przeze mnie kart. Wszystko się zgadzało i jest zgodne z instrukcją. Karty były wymieszane w dwóch zafoliowanych blokach. To niestety sprawiło, że proces segregacji liczenia się wydłużył. Przechodząc do samych kart, to grafiki, które są na nich zawarte, są całkiem ładne i pełne szczegółów. Niestety grubość kart, papier oraz farba wydają się słabej jakości. Najprawdopodobniej szybko dokonam zakupu koszulek, by ochronić karty przed zniszczeniem. Wam też to gorąco doradzam. Po dojściu do etapu sprawdzania kart bogów, zauważyłem, że nigdzie nie znajdują się ich imiona. Nie mamy Cthulhu, tylko śpiącego boga, króla żółci i tak dalej. Uważam, że to trochę będzie zaburzać imersję w trakcie rozrywki. Nie wiem, czym to może być spowodowane, względami licencyjnymi, błędem w druku, nieuwagą projektanta. Jedyna znaleziona wzmianka o najpopularniejszym, najstarszym bogu znajduje się na pudełku. Wszystko to sprawia, że wygląda to, jakby klimat Lovecrafta został wrzucony troszkę na siłę. Oprócz tego, cofając się o 2 lata, na Kickstarterze obecne są imiona starszych bogów, w grafikach i prototypach gier udostępnionych do testów, a tytułem Call of Madness widoczny był napis Cthulhu. Niestety osobiście odczuwam lekki niedosyt w związku z tym. Ogólnie teraz przejdziemy do podsumowania. Mamy tak, w pudełku znalazło się wszystko to, co miało być. Łącznie z dodatkowymi elementami, które udało się osiągnąć poprzez sfinansowanie na Kickstarterze. Tu macie teraz pokazany artbook. Jedynym mankamentem jest to, że niestety starożytni bogowie nie są przedstawieni z imion, tylko przydomków. Tu mamy Cthulhu, śpiącego boga, a powinno być Cthulhu, The Sleeping God i tak dalej. Prawdopodobnie to wynika z jakichś względów licencyjnych, nie wiem. Jedna wzmianka o Cthulhu znajduje się na pudełku. Artbook dość fajnie wykonany. Same grafiki też. Szkoda tylko, że w takim małym rozmiarze. Lepiej było, jakby to były pojedyncze obrazki, które można byłoby jakoś uprawić, nie wiem, w ramkę albo w coś. No ale jak za grę ufundowaną za 200 kilka złotych, to jest całkiem, całkiem spoko. Tak więc mam nadzieję, że będzie mi się grało dość przyjemnie. Dodam tylko, że gra jest przewidziana dla maksymalnie 4 graczy. Jest zawarty w tym tryb solo. Jeżeli chodzi o karty i całą resztę zawartości, no to jest wykonana w sposób dobry.
Karty są na dość cienkim papierze i według mnie dość śliskim, w związku z czym przydałoby się je wsadzić w jakieś koszulki ochronne, żeby po prostu nie uległy zniszczeniu. Z drewnianych znaczników natomiast widziałem, że dość szybko będzie schodził lakier, więc ogólnie na koniec jestem w stanie wystawić tej grze takie mocne 7,5. Dziękuję i pozdrawiam. Zapraszam na kolejne moje filmy.